Witam już w siódmym odcinku gry Kangurek Kao, w którym będziemy dalej kontynuowali naszą przygodę. Czyli tam powinien ja zejść. Ale nie zeszłem. Spróbujemy tam się jakoś może udałoby się wskoczyć. No dobra, spróbujemy. Udało się. Bo tam jeszcze nie... Dobra, to jest na czas. A mogę skoczyć niżej. Dobra, mam ogniste punkty. No właśnie, tutaj się dostaliśmy. Czyli możemy pomału wejść. No to wchodzimy. Wieczna studnia 4. No tutaj będą to jakieś wyzwanie. O kurde, dobra. Spróbujemy to. Mamy tutaj masę monet. I spróbujemy teraz to jakoś przeskoczyć. Dobra, udało się. Dobra, spróbujemy to jeszcze raz. A tego nie musimy omijać. O, to ciekawe, tu jest jakieś wejście? No to wygląda, że jest. No i mamy tutaj całą beczkę, dobra, czyli kuferek monet. No i będziemy tutaj biegać teraz po kolcach. No to radziłbym to zrobić szybko.
Dobra, nie ma się co zatrzymywać. No i mamy tutaj pułapki, tak? Czy stać mnie na zebranie tego, co tutaj mam? Ciekawe. Dobra, ale to mi kosztowało jedno serducho. No i dobra, czyli wszystko zebraliśmy. Poziom zaliczony. I wracamy do naszej doliny. I idziemy tym razem tam, gdzie byliśmy wcześniej, czyli to będzie wystrzał tędy. No i idziemy teraz tędy. Dobra, kolejna przeszkoda jest tędy, tak? Dobra, już po soczku będą mieli. A, zjeżdżalnia tędy, bo tędy się już nie dostanę. Dobra, no to wskakujemy na ten liść kaktusowy.
Bardzo dużo soku.
Dobra, serducho trzeba odzyskać.
Lepiej do niego nie wpaść.
Mamy tutaj. I jest tak. Albo tędy mogę pójść, albo tędy. Dobra. Muszę szybko wskakiwać. Dobra, jeszcze raz się to pojawi.
No i mamy kolejny kawałek serducha. Jeszcze parę i będę miał więcej życia. Dobra. I idziemy teraz na te platformy. No, bardzo ciekawy tor przeszkód. O, właśnie, mamy tutaj jeszcze kuferek do zebrania. Pytanie, którędy by będzie bliżej tam wskoczyć do niego. Zobaczmy tędy. Tutaj się daleko nie zatrzyma, więc będę musiał leźć tędy. Dobra, i tutaj była małpa, która będzie trzeba ją pokonać, bo mnie obrzucała. Dobra, najpierw zobaczmy, co jest tutaj na dole. Widzę, że jest kryształ. Dobra, jak zbieramy, to zbieramy wszystko. Dobra, właśnie tędy, bo tu gdzieś się zamotałem tu. Dobra, mamy tutaj beczkę i jedno serducho jeszcze musi wypaść. Mamy, tak. No i teraz wredne małpy. Jedna mniej. Nie będziemy tutaj niczego dusić. Dobra, kolejne jest tutaj. O, zaraz, jest wejście jakieś. No i dobra, dobrze, że zauważyłem tą dziuplę. O, się pośpieszyłem.
No i wpadłem. No, małpa mnie wywróciła. Dobra, serduch więcej nie ma. Dobra, jedno serducho zostało. A już mnie małpa niestety trafiła i zostaje nam... O dobra, mam już wszystkie serducha odzyskane i możemy lecieć, pozbyć się tej małpy. No i kolejny checkpoint. No i kolejna dziupla tutaj jeszcze jest. O, i kolejne tutaj będzie chyba wyzwanie dla nas. No to co? O, teraz... O, są jeszcze tutaj. Czyli warto tutaj też było zaglądać. W każdą dziurę warto wejść i zaglądnąć. No i zaraz tutaj jeszcze wskoczymy. No to więc wskakujemy. Pierwsza studnia 5, no. Włazimy, zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Kolejne wyzwanie mamy. O, przynajmniej tutaj mamy skarb jeszcze. Dobra, jeszcze te dwie monety wezmę sobie. Co lepsze? To czy diament? No, trochę tutaj się wytraciłem z serduchami, ale wszystko mniej więcej przeszłem, co nie? To jedno zostawię nam. I tak, zebraliśmy dwa diamenty i okej.
Dobra, wyłazimy z tej dziupli i zobaczymy, co tutaj dalej jest. Beczki latają, o. Dobra, będzie trzeba unikać teraz tych... A nie mogę rozwalić? Fajnie, przeszłem po wszystkich beczkach. <laughs> Dobra, mamy tutaj kryształ. Znaczy runę. 16 run mamy. Teraz byle co, to nie zaraz mi może utłuc. Dobra, kolejna wirówka. Dobra, trzeba uważać na tą wirówkę. I tak o, którędy ja tu weszłem? Tędy weszłem. A wyjście jest po tej stronie? Mi się wydaje, że tam. No i udało się nam odblokować przejście. Wystarczyło tutaj skoczyć na to. I spróbujemy tutaj skoczyć do tej dziury. Dobra, mamy zjeżdżalnię. Mamy skręt i jeszcze gdzieś. Dobra, gdzieś my wyszliśmy i mamy kolejny ten. Kolejną runę. Czyli mamy 17 run i walniemy tego, aby serducho dostać. No i idziemy dalej. Okej, tutaj coś mamy. I zobaczmy jeszcze, co tutaj jeszcze jest. Tutaj da się na to wskoczyć, coś się... Aha, nie mam ognia jeszcze.
Będzie trzeba coś zrobić z tym samolotem na pewno. No, czyli to jest ten samolot. Tak jakby... Zaraz, tutaj chyba można chodzić po tym, tak. Możemy wejść i mamy ten. Jeszcze tutaj widzę diament. I gdzie tutaj jeszcze? Jeszcze jedno do odblokowania. No i nie udało mi się doskoczyć. Ale to nic nie szkodzi, zaraz tam wejdziemy oczywiście. Aha, tu jest jeszcze jedna platforma, która tam i z powrotem idzie. Czyli wiadomo, że tutaj nie podskoczę, ale ta platforma mnie może zabrać tutaj, aby odmrozić to.
Jak trzeba, to trzeba.
No i zobaczymy teraz dalej, co my tutaj jeszcze mamy. Czyli wskakujemy teraz tu. O właśnie, tam jest diament. Spróbujemy jeszcze raz i zebrać ten diament. No dobra, i tu zaraz to przyleci.
Dobra, mamy. Ciekawe, bo chyba troszeczkę za daleko mi się wydaje, że to jest. Dobra, nie dolecę tam. Chyba że jest tam jakaś inna możliwość. Jeszcze tą małpę rozwalimy. Fajnie, chwycił się. Zaraz, jest tutaj jakieś wejście. Ale najpierw sprawdźmy to, co jest tutaj na dole. Dobra, leży, tak? I serce udało mi się zebrać. Jeszcze jeden diament. Dobra, zobacz, co tutaj jeszcze ciekawego jest. Dobra, tego się nie rozwali. A, to on oczywiście, na pewno też nie. Dobra. Jeszcze to zbierzemy. I tu jest wejście do tej klatki. O właśnie, mamy kolejny kawałek serduszka. Dobra znajdźka. I teraz tutaj. Aha, tędy. Nie wiem, czy uda się mi ten diament w ogóle zebrać. Chyba raczej nie, ale za to jest przejście tędy. Dobra, udało się to rozwalić. Trochę kombinacji jest. I to wystarczy przewalić, tak?
Wszyscy na tym skorzystają. Nie na mojej zmianie!
No to chyba mamy jakiegoś bossa, mi się tak wydaje. Niezła małpa wytuczona. Aha, to właśnie jeszcze jakieś dodatkowe ataki ma, na które muszę uciekać.
Dobra, udało mi się. O, można z nim pogadać. O, znowu jest z sobą. Okej. Nie musi dziękować. Moja rękawica supermocy. Nie, dobra, dobra. Każdy wie, co tu jest. Skopałeś mi tyłek, tak. A reszta robi tak, spotkać się mój tyłek, okej. Może, dobra, chyba jesteśmy kwita. I powiedz mi, jak dostać do Jabali. Szef będzie wściekły, okej. To taki plan, ale to owszem. O, mamy runę jakąś. Wiesz, tę kryształową runę jako wyraz wdzięczności, z nią łatwiej będzie ci się poruszać, okej. Czyli coś związane z tym wiatrakiem. Ja to rozumiem. Do zobaczenia, okej. Tu jeszcze co mamy? Aha, wiatrak się zatrzymał i mogę z powodzeniem sobie tędy już przejść. Czy ja tam byłem? Zobaczmy jeszcze tutaj te miejsce. No właśnie, bym ominął skrzynię. Dobra, tutaj jest dosyć sporo. Jest jakaś moneta. Okej. A to ciekawe. Jest też i złota moneta. No dobra, dobrze zaglądać do... Aha, o jest, dobra. Kao. Zebraliśmy cały napis. Czyli to będzie koniec już tego lokalizacji. Dobra, czyli możemy pomału zwijać się stąd. No i oczywiście nie zapomniałem o skrzyni, która tutaj sobie tak stoi, tak. No i serce mamy ta. No dobra.
No i z tym kryształem, no to trzeba chyba by było po prostu do tego kryształa doskoczyć. A mi się nie chce. Dobra, to czyli idziemy dalej i będziemy pomału kończyć ten nasz odcineczek. Głodna dżungla, no dobra. Czyli już jesteśmy z powrotem w miasteczku i poziom mamy ukończony, tak. 13, jeszcze jeden mogłem ten diamencik sobie zebrać. Ale wszystkie runy mamy i cały ten napis Kao. No okej, dobra, czyli widzę, że też będzie tutaj, z tym trzeba było, będzie porozmawiać. Ale to będzie w następnym odcinku. I więc was żegnam. Do zobaczenia do następnego odcinka. I jeżeli wam się filmik by podobał, możecie dawać łapki w górę oczywiście, to pomoże w rozwoju mojego kanału i mojego filmu. No i jeżeli chcecie więcej moich odcinków i być z tymi odcinkami na bieżąco, no to możecie oczywiście subskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. To więc cześć.